Cześć! Gdy pojawiła się zapowiedź kolekcji samochody wojskowe II wojny światowej, to nie zrobiło to na mnie większego wrażenia. Co prawda nie jest to coś, co zupełnie mnie nie interesuje, trochę samolotów do sklejania widocznych na moich półkach oraz innych modeli związanych z wojskiem o czymś tam jednak świadczy. Takie samochody można by nazwać nawet pewnym połączeniem. Jednak wiedziałem, że kolekcję odpuszczam i nie będę w związku z tym czuł żadnego żalu. Tym bardziej, że niekoniecznie zanosiło się w niej na coś polskiego. Priorytety jednak jakieś muszą być, domów z gumy jeszcze nie robią. Jednak gdy pojawiła się informacja, że w kolekcji pojawi się Kubuś, to wiedziałem, że go kupię. Miałem jej pilnować, ale oczywiście przegapiłem premierę kioskową i dotarł do mnie dopiero teraz. Inna sprawa to, czy w ogóle udałoby mi się go w kiosku kupić, bo niektóre relacje donosiły, że było go tam trudniej dorwać niż na przykład Malucha z Hachette czy wiadomego Stara z DeAgostini. Po jakimś niedługim czasie sprawdzałem na wiadomych portalach, to nie było ani jednego. Model na pewno łączy się z moimi zainteresowaniami, nie tylko kolekcjonerskimi, oraz jest też ważną częścią historii naszego kraju. Patrząc czysto modelarsko, to ciężko wyobrazić sobie coś bardziej typowo polskiego, a przecież na tym się w dużej części skupiamy. Podwozie mamy tu Chevroleta, ale wiadomo, że nie ono jest tu najważniejsze. Chociaż trzeba zaznaczyć, że pochodzi z pojazdu montowanego w Polsce, a wiadomo też, że tych ogólnie polskich konstrukcji nie mamy zbyt wiele również w PRL-u. Czyli nie możemy na tym opierać naszych priorytetów. Można by nawet powiedzieć, że taki Kubuś jest przynajmniej w pewnym sensie bardziej polski od polskich Fiatów, które zresztą przed wojną też istniały. I nie licząc jakichś naszych osobistych wspomnień, nie są w niczym gorsze, na przykład jeśli chodzi właśnie o kolekcjonowanie w jakiejkolwiek formie, od tych powojennych. Ja na pewno nie ograniczam się tylko do nazwy PRL i z chęcią bym u siebie zobaczył niektóre przedwojenne modele, szczególnie te produkowane w naszym kraju. Priorytet miałyby jednak wersje cywilne. Oczywiście nie możemy pominąć tego, kiedy, dlaczego i w jakich warunkach ten pojazd powstał. Tyle lat wojny, tyle zniszczeń i jeszcze w czasie trwania Powstania Warszawskiego. Myślę, że to niekoniecznie jest miejsce na pewne rozmowy, tym bardziej, że niektórzy na pewne tematy nie potrafią rozmawiać, ale na pewno trzeba docenić to, że w takich warunkach udało się taki pojazd wyprodukować, a także użyć go skutecznie w walce i docenić walczących. Bo tu na pewno nie wszystko było czarno-białe. Bez względu na to, czy pewne decyzje były dobre i czy taki samochód, patrząc również na resztę posiadanego uzbrojenia, mógł w tej walce decydować o tym czy o tamtym. Ja o istnieniu tego samochodu pancernego dowiedziałem się dawno temu, jako dziecko, co kiedyś nie było takie proste jak obecnie. Raczej nie ze szkoły, chociaż akurat nauczyciel historii był jednym z tych nielicznych bardziej sensownych. Potrafił uczyć, opowiadał ciekawie o rzeczach spoza materiału i tak dalej.
Źródłem informacji o istnieniu takiego pojazdu i jego historii była dla mnie ta oto, ponoć dosyć legendarna już książka. Niestety w moim egzemplarzu brakuje okładki, którą w jakiejś tam szczątkowej formie nawet w nim pamiętam, oraz kilku stron wewnątrz. Można na pewno powiedzieć, że jakiś związek z zakupem tego modelu miała. I to już wszystko, co chciałem powiedzieć o tym modelu i jego zakupie. Nie chciałem tu robić filmu z omawianiem jego dokładnych szczegółów, o poprawności odwzorowania, dlatego że w tym przypadku po prostu jakoś nie chcę tego robić. Chcę postawić model na półce i po prostu cieszyć się jego posiadaniem. Chciałem model przede wszystkim pokazać i dodać do tego coś od siebie. Z chęcią poczytam również o waszych przemyśleniach na jego temat. Może też go kupiliście, może wam umknął. Powiedziałem wcześniej, że priorytetem byłyby dla mnie wersje cywilne, ale czy w mojej kolekcji pojawią się jeszcze jakieś modele z kolekcji samochodów II wojny światowej? Jeśli tak, to myślę, że na pewno je u mnie kiedyś zobaczycie. Pewne plany i myśli są. Dzięki za oglądanie, subskrypcję i takie tam. Dzięki za wsparcie i za ewentualne wsparcie. Jest na to kilka sposobów, jakby się ktoś uparł. Cześć, do następnego.